Mamy karnet! Wszystko po kolei. Co tu mam? Fałdolce oczywiście. Komiks już fajny. Za to też mam karnet. Mam na dwóch kontach karnet. Okej, fajne malowanko, no fajnie, no tak, tam, tam. No i to jest fajny skinek. Okej, dobra. I teraz lecimy. O, no lotnia fajna, sztandar taki se, no to też takie se, no to nawet, o to jest super. No dobra, niech będzie. Bananek, skórkerin, dobra. No to jest fajne, ale mam takie oryginalne, więc po co? Dobra, dalej. To jest ładny skinek, Emma Frost. No to jest też fajny, no ale tutaj wszystkie są skinki. Mysterio jest super skinem. Fałdol to oczywiście najlepszy. Mysterio czerwony, taki słabszy już. I to Szury, piękny skinek. Zostało jeszcze 60 gwiazdek. Zobaczmy, co jest w dodatkowych nagrodach. Fałdolec numer 1. Trzeba całą stronkę kupić, żeby miał następną. Bierzemy bardzo drogą emotkę, kupujemy za 15, ale mamy tyle gwiazdeczek. Następny. Coś, jakaś płyta za 10 nie opłaca się, no ale muszę. Wszystko to 10 i mam teraz tylko 20. Będę musiał bić 5 gwiazdek, żeby kupić tego skina. A później tyle fałdol. Ostatni fałdolek. A tak w sumie nie ostatni, bo jeszcze tu mam fałdolce. No i spokojnie. Jest super. Nara.